Witam Was, moi mili, po raz kolejny. Witam Was bardzo gorąco w mojej kuchni, na kanale Gotować Każdy Może. Dzisiaj zademonstruję Wam dzisiaj, w jak bardzo prosty i szybki sposób można przygotować danie, praktycznie rzecz biorąc, na już. Przykładowo wracamy z pracy, jesteśmy głodni i oprócz jedzenia zwykłych, tradycyjnych kanapek możemy przygotować coś naprawdę pożywnego, a jednocześnie naprawdę bardzo, bardzo smacznego. Nie zwlekajmy, zabieramy się za pracę. Widzimy się za moment. Co nam będzie potrzebne do naszego przepisu? Kilka plastrów grubych, mniej więcej gdzieś około centymetra grubości, grubych plastrów ziemniaków, kilka plastrów cukinii, również mniej więcej na tą samą grubość, marchewka, marchewka, którą zrobimy, ugotujemy w garnuszku łącznie, łącznie z odrobiną pietruszki, tutaj dodałem, zrobimy ją na gęsto, oraz pierś z kurczaka. Ja akurat wykorzystam pół piersi z kurczaka, więcej praktycznie rzecz biorąc nie będę potrzebował. Jednakże Wy oczywiście, jeżeli jesteście bardzo głodni, możecie wykorzystać znacznie, znacznie więcej. To samo tyczy się czy cukinii, czy ziemniaków. Ok, kochani, zabieramy się za pracę. Rozgrzewamy patelnię do czerwo-, do czerwoności i do dzieła. Do naszej marchewki dorzucamy pół kostki rosołowej. Zazwyczaj staram się nie dodawać jakichś nie wiadomo wynalazków, jednakże kostka rosołowa akurat jest w miarę, w miarę ok. Także dodaję pół kostki rosołowej. Już marchewkę tutaj wstawiłem, także ona się będzie powoli już tutaj za moment gotować. Obieram czosnek, który też będę potrzebował do właśnie cukinii czy też ziemniaków. Kochani, co zrobić, żeby obrać szybko czosnek? De facto można go zgnieść, można wsadzić do słoika i opukując w środku w słoiku ta skorupka też ładnie szybko schodzi. Jednakże jeżeli potrzebuję bardzo szybko czosnku, po prostu wkładam kilka ząbków czosnku, czy też pół głowki czosnku, wkładam do mikrofali, dosłownie odrobinę promieniowania, jakby nie było, aż tak bardzo nam nie zaszkodzi, a de facto czosnek obiera się naprawdę bardzo, bardzo szybko. Wychodzi jak dosłownie pestki z wiśni. Także ja w chwili obecnej mam dwa ząbki czosnku, które wykorzystam do naszego przepisu i w chwili obecnej wkładam je do mikrofali.
Na piętnaście sekund, nie dłużej. Dosłownie nie dłużej, bo w tym momencie to w zupełności wystarczy, żeby ta skorupka zeszła. Oczywiście, jeżeli wykorzystujemy czosnek do wszelkiego rodzaju, do wszelkiego rodzaju sałatek, nie robimy tego ze względu na to, że on w tym momencie jest taki troszeczkę bardziej zwiotczały. A, a z chwilą, kiedy zrobimy to ze względu na to, że chcielibyśmy wykorzystać czy do sosu, czy do smażenia, jest to jak najbardziej, jak najbardziej wskazane. Ok, zobaczcie, to jest czosnek, który przed chwilą włożyłem do mikrofali. Spójrzcie na to, co się w tej chwili dzieje. On wychodzi ze skorupki. Spójrzcie. Sam wychodzi ze skorupki. Dosłownie jak pestka z wiśni. Niesamowite. Jest gotowy już do pokrojenia. Ok, kochani, nasza marchewka się już zaczyna powoli gotować. My już my patelnię mamy rozgrzaną, wrzucamy nasze ziemniaki, cukinię na patelnię. Jednakże zanim jeszcze to zrobimy, dobrze było wziąć kawałeczek ręcznika papierowego i dlatego, że one były dosyć mokre, leżały w wodzie, po prostu tylko przed, położyć nasze warzywa, które będziemy obsmażać bezpośrednio jeszcze na tym ręczniku, osuszyć je odrobinę, aby ten olej nie pryskał. I wrzucamy je na patelnię. Jest to naprawdę bardzo szybkie danie, a jednocześnie bardzo, bardzo smaczne. Się powoli będą posmażać. My za moment dodamy czosnek, majeranek, sól, pieprz oraz paprykę czerwoną. Całość przepisu oczywiście e, umieszczę na dole w opisie, aby każdy z Was mógł sobie po prostu tak szybkie danie przygotować we własnej kuchni. Marchewka musi się, oczywiście pociąłem ją w drobną, w drobną kosteczkę, bardzo drobną kostkę, musi się gotować mniej więcej gdzieś około dwudziestu, piętnastu do dwudziestu minut. Nasze e, kartofelki łącznie z cukinią e, będą się posmażać gdzieś około dziesięciu minut.
Ok, jest czas na to, żeby właśnie w chwili obecnej już dodać naszych przypraw. Na końcu będziemy dodawać czosnek ze względu na to, żeby nam się on nie przypalił. Sól, pieprz oraz paprykę czerwoną. Jakie zapachy, no niesamowicie pachnie. Jest to danie naprawdę bardzo, bardzo szybkie. Z chwilą, kiedy ugotuje się nasza marcheweczka, my w tym momencie ją zagęścimy jedną łyżką mąki. Minęło już mniej więcej gdzieś około dziesięć minut. Pięknie się wszystko podsmaża, pięknie się wszystko robi. Na sam koniec dodaję odrobinę te czosnku, tego właśnie, który był w mikrofali. Jakie zapachy, naprawdę pachnie niesamowicie. Mm. Oj. Ten czosnek straci na, na tym, iż będziemy go podsmażać na patelni, straci odrobinę tej swojej mocy, tej swojej ostrości. Nie możemy czosnku podsmażać zbyt długo ze względu na to, że po prostu on sam straci, e, będzie miał troszeczkę inny smak, także lepiej, żeby go nie przypalić oczywiście. Cukinia już prawie gotowa, ale jeszcze ją odrobinę podsmażymy.
Ziemniaczki już też są prawie, prawie gotowe. Marchewka jest już prawie gotowa, także w chwili obecnej dodaję dosłownie odrobinę mąki rozrobionej z wodą, po to, żeby zagęścić ten nasz wywar. Pięknie się już zagęścił, naprawdę cudownie, a pachnie rewelacyjnie. Ona nie może być całkowicie rozgotowana, musi, musi się, musi być taka lekko, lekko twardawa, taka na pół al dente, naprawdę pół twarda, pół miękka. Musi być taka po prostu w sam raz. Najważniejsze jest to, żeby nie, jej nie rozgotować. Naszą pierś z kurczaka podsmażamy jeszcze tutaj na tym oleju pozostawionym po ziemniaczkach i po cukinii. Ona be-, będzie po prostu idealnie smakować. Będzie pełna smaku oraz aromatu. Podsmażamy ją nie aż tak bardzo długo, po prostu po to, żeby nie była zbyt bardzo sucha, a żeby po prostu była smaczna, aromatyczna. Hej kochani, nasza pierś już jest gotowa. Zdejmujemy z patelni i układamy wszystko na talerzu. Kochani, nasze danie z patelni gotowe. Nasze danie szybkie z patelni gotowe. My przystępujemy do e, testu smaku. A zaraz powiem Wam to, jak, jak to smakuje. Na pewno, na pewno dobrze, e, ale zanim będę się chwalił, muszę, muszę skosztować. Ok, zaczynamy. Ziemniaki idealnie podsmażone, w środku mięciutkie, z zewnątrz lekko, lekko chrupiące. Mm, a ten czosnek, poezja, naprawdę wyśmienite. Yy, zobaczmy, jak zrobiła, jak podsmażyła się cukinia. Ona jest mięciutka, ale z tym majerankiem smakuje naprawdę świetnie. Gorące danie, szybkie danie, mniej więcej gdzieś około dwudziestu minut przyrządzenie całości. Pierś z kurczaka nie sucha, soczysta. Proszę, zobaczcie sami, jest naprawdę bardzo dobrze podsmażona. W środku nie jest surowa, nie jest różowa. Także naprawdę pycha. <clears throat> Jeszcze sobie wezmę tutaj marcheweczki. Ja jeszcze oczywiście, jak to facet, lubię ogóreczka. Mm.
Naprawdę, naprawdę pyszne. Szybkie danie, które każdy z Was może przyrządzić. Mm. Normalnie pyszny, szybki obiad. Pycha. Nie ma nic lepszego. Ja jeszcze sobie tutaj wziąłem odrobinę takich buraczków marynowanych. Poezja.
Ok, kochani, sami widzieliście, jak w szybki, prosty sposób można przygotować fajny obiad zaraz po przyjściu e, z pracy do domu i nie trzeba naprawdę bardzo długo czekać. E, jest to o niebo lepsze niż e, kupowanie wszelkiego rodzaju gotowców bezpośrednio ze sklepu. Także polecam, polecam naprawdę bardzo gorąco. Ok, moi mili, na dzisiaj to wszystko, a my widzimy się za niedługo. Do zobaczenia następnym razem. Pamiętajcie o jednym, każdy gotować może. Trochę lepiej lub trochę gorzej, ale nie o to chodzi, jak co komu wychodzi. Najważniejsze, żeby próbować, a naprawdę warto. Cześć, trzymajcie się. Do zobaczenia w następnym filmie.